Tomasz Michał Jeka. Zapiski pod wulkanem. W szarej poświacie tonie rzeczywistość, skazani na banicję, obywatele kraju marzeń. W szarej plątaninie sprzeczności ludzie szukający normalności, zagubieni w zaułkach miast. W zgubnej komitywie z tymczasowością, zbieracze skrawków uciekającego czasu, uwikłani w los tlącego się wulkanu, czekają na wybuch, co oczyści jego gardziel. Obywatele bez marzeń z biletem w jedną stronę, uchodźcy ducha, co stracił nadzieję. Na targowisku szukają okazyjnie szczęścia, gotowi nawet przepłacić. Kilka groszy upadło na szalę, co winna ważyć złoto. Gotowi sprzedać wszystko za garść zwykłych marzeń. O szklanych domach, o miejscu na ziemi. Gotowi uznać władzę cielca. A jednak gdzieś głęboko drzemią pod szatą chochoła sny. Sny, co jawą chciałaby się stać. Złotym rogiem sprzedanym na pchlim targu nie spłacisz niczego. W szarości, co mirażem kolorowym się zdaje, zmierzają do zimy. Symbolicznie odmierzając czas niedokonany, zegarem, co stanął na nieszczęśliwej godzinie. Okrutnie zmęczeni zbieracze dni wytrwali. Z determinacją godną bohaterów modły zanoszą do drzemiącej góry. Czy wysłucha, czy zgaśnie na wieki. Czytała Dorota Górczyńska-Bacik.